Moim gościem jest ksiądz profesor Janusz Królikowski, który wydał w wydawnictwie Biały Kruk książkę Moc Ducha Świętego. Co czytelnicy znajdą w tej książce?
Prosta odpowiedź. Jak korzystać z sakramentu bierzmowania? To jest taka podpowiedź katechetyczno-przewodnikowa, która ma pokazać, jak owocnie korzystać z sakramentu bierzmowania. Przede wszystkim jak usytuować siebie, swoje życie, swoje działanie w relacji do darów Ducha Świętego, do całości życia chrześcijańskiego, jak osiągnąć taką dobrą, poważną dojrzałość chrześcijańską, która, jak już wiemy z Nowego Testamentu, nieodzownie łączy się z tym, że Duch Święty jest tym, który do dojrzałości chrześcijańskiej nas prowadzi.
Czy w dostrzeganiu działania Ducha Świętego można pójść jakąś złą drogą, patrząc na to, jak wyglądają ruchy charyzmatyczne i jak czasami nawet te działające w Kościele katolickim prowadzą do tego, że część ludzi odchodzi i szuka jakiejś innej formy religijności?
Ta książka jest nawet zainspirowana właśnie tym problemem, bo chcę w niej pokazać właśnie, jak nie ma żadnej potrzeby odwoływać się do jakichś podejrzanych, dziwnych, czasami bardzo osobliwych ruchów duchowych, żeby nawiązać relację z Duchem Świętym. Trzeba korzystać z tego, co mamy, co jest fundamentalne. Sakrament bierzmowania, który gwarantuje każdemu dar Ducha Świętego i każdy może w sposób pewny do tego daru się odwołać. Więc to jest w pewnym sensie taka ukryta może, chociaż w niektórych punktach to podkreślam, ale taka polemika z tymi ruchami takimi pentekostalnymi, które moim zdaniem zbyt bezkrytycznie czerpią z tych tradycji protestanckich.
Bardzo dziękuję i wszystkich zachęcam do lektury książki Moc Ducha.